Obejrzałam właśnie vloga Juszes i mm, tam tą samą lampę, którą ona powiedziała, że kupiła i myślała, że jest szklana, jest plastikowa. Moja też jest plastikowa, ale mojej się zwrócić nie dało, bo zamówiłam ją z zagranicznej stronki. Eee, więc już tak stoi. Ale mm, jak zobaczyłam te jej plakaty, to mi się przypomniało, że kupiłam to ostatnio w Rossmannie i muszę powiesić w końcu obrazki nad łóżkiem. No bo tutaj wszystko super, ale jakoś tak pusto i miałam dużo myśli, co z tym zrobić. Przez chwilę myślałam, żeby pomalować to po prostu samemu na jakieś takie abstrakcyjne wzorki, ale ostatecznie znalazłam plakaty, które kupiłam dawno, dawno temu i stwierdziłam, że póki co powieszę te plakaty i jeśli mi się to spodoba, to mm, po prostu sobie kupię jakieś fajniejsze, tylko no najpierw chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądać. I plan jest taki, że to będą wisieć różne rzeczy w różnych wielkościach, tylko właśnie najpierw muszę sobie to zwizualizować i wtedy zdecyduję, czy idę w to, czy jednak może coś innego, no bo tutaj tak naprawdę jest bardzo duża przestrzeń, która można, którą można jakoś fajnie zagospodarować. Nie wiem, jaki jest kadr, ale tak się prezentują te plakaty. Nie jest to szczyt moich marzeń, ale yy, docelowo chcę je zmienić i pomalować w ogóle te ramki. Natomiast najpierw musimy zobaczyć, jak to w ogóle wygląda. Chyba nie ma co dużo myśleć. I zauważyłam, że tak <laughs> nisko jest ten haczyk. Trochę przesadziłam z wysokością. Chociaż nie jest tak źle. Hej, hej kochani, idę właśnie na paznokcie i miałam dzisiaj ochotę na taką bardzo letnią, wakacyjną stylizację, bo jest już lipiec, ale tak wieje, że jestem w swetrze i w kurtce i czuję się, jakbym miała robić właśnie świąteczne paznokcie. Swoją drogą odkryłam te napoje i są mega dobre, nigdy się nie spodziewałam, że będę nałogowo pić picie jakiegoś influencera. Jechałam w swetrze, ale zrobiło się mega gorąco, więc wróciłam do domku i się przebrałam. Byłam jeszcze po drodze w galerii, ale nie pokazywałam wam, bo miałam dosłownie pięć procent baterii, a potrzebowałam oddać spodnie. Jak już byłam w Gdańsku, to stwierdziłam, że to wykorzystam. No i tak się prezentują moje paznokcie. Ale pierwszy raz w życiu miałam tak, że wróciłam z paznokci i Sobie poprawiłam, że tak powiem, e, ponieważ one wyglądały tak. I tu jest taki złoty konik morski i jechałam i całą drogę mnie to tak wkurzało, że on jest... W ogóle ja nie lubię złotego też. Tutaj jeszcze te małe kulki to spoko, ale ten konik mnie tak wkurza i czułam, że jest tak niepotrzebny, że sobie go sama zdjęłam i mam nadzieję, że Anastazja mnie nie zabije, ale teraz mi się bardziej podoba po prostu. Dla mnie było... To, to jest trochę too much, a jak zdjęłam tego konika, to jakoś tak bardziej się czuję w moich paznokciach, a na kciuku y, też miałam mieć przyklejone coś, ale powiedziałam, że po prostu nie chcę, bo no dla mnie to jest too much, ja przeważnie mam French. Teraz chciałam zaszaleć, ale chyba aż przesadziłam z tym szaleństwem y, i y, no muszę sobie zdjąć jeszcze tego konika, to ten będzie trudniej, trudniejszy do zdjęcia, bo się okazało, że to w ogóle nie jest ogólnie takie proste, a to jest na prawej ręce, więc yy, no, tutaj zdjęłam. Nie wiem, czy to widać, ale jest wgłębienie po nim, ale to sobie pokryję topem, bo jeszcze mam jakieś takie stare lakiery z czasów, kiedy sobie sama robiłam paznokcie i powinno być ok. Przepraszam, Anastazja, ale źle się czułam. Today is a day. Big day. Bo to mój drugi raz na siłowni, w sensie właśnie się na nią wybieram, ale wiecie, wpadłam na ten pomysł jakoś przed odebraniem Rocha i jest po dwudziestej pierwszej, ja dalej z niego nie zrezygnowałam. Zrobiłam sobie warkocza, ubrałam słuchawki, kupiłam sobie taki top z Hemu i on, poza tym, że mi się tu odbija zawsze dezodorantem, go wkładam, bo to jest X S, a ja X S już nie jestem, raczej jestem L na ten <laughs> moment, to mm, no pomyliłam rozmiary, a kosztował. Przyszła akurat Wiktoria, jak nagrywałam, więc nie pamiętam, co mówiłam, ale już jestem w drodze. Oby nie było dużo ludzi, bo boję się, że się speszę i zrezygnuję. Przebiegłam ponad trzy kilometry, w sensie część przeszłam, ale tak około trzech przebiegłam i, i minęła już ponad godzina, a ja dalej jestem czerwona. <laughs> E, gadałam z moją kuzynką, oczywiście sobie czy trzy kilometry, a pierwszy raz to w ogóle dużo. E, i ona powiedziała, że spoko i, i że powodzenia mi życzy, jutro będę miała zakwasy. I ja oczywiście powiem wam, że dobrze, w ogóle chodzenie jak... Bo ja biegłam na bieżni, jeszcze nie jestem tyle, na tyle odważna, żeby Biegać na zewnątrz, gdzie mogę spotkać jakichś znajomych, więc jak zeszłam z bieżni, to jakoś tak, wiecie, jakie jest uczucie, jak skaczecie na trampolinie i zejdziecie z trampoliny, to się tak dziwnie chodzi. To trochę <laughs> też tak miałam po tej bieżni, bo sobie jeszcze zrobiłam trochę nachylenia, a żeby poczuć bardziej, jakbym biegła, nie wiem, pod górę po lesie. E, I, i no, i um, czuję się spoko. Myślę, że to dobrze mi zrobi na głowę, e, że potrzebuję tego. E, I też wydaje mi się, że Opener był dla mnie dużą motywacją, bo na Openera chodziłam bardzo dużo kroków, a że jestem teraz miesiąc na L cztery, to wiem, że z tym ruchem mogłoby być ciężko i tak mi się wydaje, że wczoraj sobie odpoczęłam po Openerze. Dzisiaj jest środa. Wczoraj, wczoraj byłam akurat u lekarza, więc e, e, pojechałam do lekarza, zobaczyłam się z przyjacielem i nie miałam za bardzo czasu, ale dzisiaj zaczynam e, biegać i to jest moja nowa era w życiu. <laughs> Więc mam nadzieję, że jak będę wrzucać tego vloga, to ta era dalej będzie trwała. Bo myślę, że no, myślę, że dobrze zrobi mi to na głowę i też nie ukrywam, że chciałabym trochę kilogramów zgubić, bo jak nosiłam rozmiar M, to wydawało mi się, że jestem za duża. Teraz noszę rozmiar L, a nawet czasami X L, więc e, jak patrzę na stare zdjęcia, to uważam, że byłam wtedy mega szczupła. E, natomiast teraz już e, czuję, że mogłabym trochę schudnąć, więc myślę, że też z twarzy bym bardzo chciała schudnąć. Myślę, że cardio mi dobrze zrobi. Dzisiaj przyjeżdża gość specjalny, czyli takie werble, to się nazywa? Um, czyli Ala Skubisz, wasza ulubiona moja koleżanka, bo w sumie jedna z niewielu, które znacie. <laughs> Um, albo dla niektórych nieulubiona, bo jest, są, są dwie, dwie części mojej widowni. Ci, którzy kochają Alę i są jak, kiedy vlog z Alą? I są ci, którzy mówią, że nie lubią Ali, ale Ala ma to samo, że i widzowie nie lubią mnie. Prawdą jest, że dość mocno się różnimy od siebie. Może z wiekiem coraz mniej, yy, ale Ala jest taką osobą, której jest wszędzie pełno, a ja jestem raczej taka, że trzeba mnie mocno poznać, żeby mnie polubić, a Ale kochają wszyscy. Albo to też niektórzy jej nie lubią, bo jest zbyt ekstrawertyczna dla niektórych pewnie, ale generalnie Ala jest duszą towarzystwa, a ja jestem wręcz przeciwnie, więc yy, no nie dziwię się, że osoby, które są bardzo tak inside na moim kanale już od lat yy, i lubią mój vibe, mogą nie lubić Ali, a osoby, które lubią Ale, mogą nie rozumieć mojego vibe'u, bo, bo trzeba mnie trochę poznać, yy, więc yy, Nikt nie pytał. Zabieram się za sprzątanie, bo jak wiadomo, moje niezdiagnozowane A D H D potrzebuje bodźca, żeby zabrać się do czegokolwiek, więc jeśli Ala napisała, że dzisiaj przyjedzie, no to w końcu jest dzień, w którym posprzątam, a jak zawsze syf jest straszny, bo ja nie potrafię sprzątać na bieżąco i raz w tygodniu po prostu sprzątam wszystko, bo akurat mam jakąś, nie wiem, jakiś skok energii albo właśnie powód taki jak ten. Jeszcze sobie jakąś muzę włączę i w ogóle mam mega ochotę na mój nowy ulubiony napój, ale to wam pokażę jak... Chociaż wam wczoraj mówiłam, bo wczoraj też kupiłam. Powiem wam e, cały lore jakby tej <laughs> sytuacji, która dzisiaj ma miejsce, bo dzisiaj nagrywam TikToka. E, ale to jak posprzątam, bo nigdy się za to nie zabiorę. Przez godzinę to robiłam i się okazało, że nie mam tea lighta, więc włożyłam tam lampki, ale efekt nie był dla mnie zadowalający, więc wyciągając lampki urwałam jedną i już lampek nie mam. E, ale będę musiała po prostu skoczyć do jakiegoś Pepco czy coś po, po tea lighty, żeby włożyć do środka i to jest moja praca konkursowa.
Ej, bo ja w końcu zapomniałam powiedzieć, ale w związku z tym, że piję mega dużo tych chai tea, dostałam kody w aplikacji Żabki i mogę wygrać bilety na Burning Mana, tylko trzeba coś stworzyć z puszek. I kminiłam pół dnia. Natomiast okazało się, że wszystkie te puszki, które wypiłam, już wyrzuciłam. I miałam tylko tą jedną, więc stwierdziłam, że zrobię z niej lampion.
E, chciałabym złożyć coś mega wielkiego z puszek, ale nie mam tylu puszek, bo wszystkie wyrzucałam, więc e, tylko na tyle mnie stać na ten moment. Lecę wyrzucić śmieci, idę, idę odebrać Rocha i przyjeżdża Ala, więc na ostatnią chwilę się wyrobiłam. Tam ląduje samolot, a tu nadjeżdża Ala. Zapomniałam wam powiedzieć, ale już przyjechała i byłyśmy w Ikei.